Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy uszka z kapustą i pieczarkami. Mam tutaj trzy szklanki mąki, szczyptę soli, łyżkę masła i szklankę ciepłej wody. I zarabiamy ciasto. Ciasto pozostawiamy na trzydzieści minut, aby odpoczęło i zrobimy farsz. Ciasto przykrywamy i ciasto musi odpocząć. Do farszu będziemy potrzebować trzydzieści deko pieczarek. Pieczarki podsmażyłam z cebulką i trzydzieści deko kiszonej kapusty. Mam tutaj kiszoną kapustę pokrojoną, a tutaj mam podsmażoną cebulkę. I kapustę dam do cebuli, podleję wodą, niewielką ilością wody i będę dusić pod przykryciem trzydzieści minut. I należy pieczarki z kapustą zmielić. To będzie farsz. Doprawimy solą, pieprzem, majerankiem. Jeżeli ktoś lubi, można dodać czosnku. Tak, ciasto już mam wyrobione. Przykrywamy i pozostawiamy, aby odpoczęło. A teraz do podsmażonej kapusty, przepraszam, do podsmażonej cebuli dodaję kapustę, podlewam niewielką ilością wody i duszę trzydzieści minut pod przykryciem. Niewielka ilość wody i trzydzieści minut pod przykryciem. Kapustę i pieczarki mam już zmiksowane. Doprawimy solą, pieprzem, majerankiem. Jeżeli ktoś lubi, można zamienić na tymianek, ale nie wszyscy lubią. I farsz należy bardzo dokładnie pomieszać. Gdyby się okazało, że farsz jest zbyt wilgotny, dodajemy dwie łyżki bułki tartej. Ciasto odpoczęło. Ciasto będziemy wałkować, nakładać farsz i lepić uszka.
Tak, farsz już mam przygotowany. Dobrze by było spróbować, aby mieć pewność. Ja lubię pieprz, więc sobie dołożę pieprzu. Tak, farsz mamy gotowy. Ciasto odpoczęło. Odkrywamy. Odkroimy kawałeczek, bo ciasto wysycha, więc ono musi być cały czas pod przykryciem. A kawałeczek odkroiłam, z którego będziemy robić. Muszę sobie wziąć talerz i tak jak już wspominałam, ciasto przykrywamy. Matę leciutko opruszamy mąką i ciasto cienko rozwałkowujemy. Ja kroję na kwadraty, bo jest kilka sposobów robienia uszek. Ja kroję, przepraszam, prostokąty i nakładam farsz i zlepiam. Uszka możemy sobie przygotować prędzej i zamrozić. I ja zamrażam uszka obgotowane. Gotuję w osolonej wodzie, dosłownie dwie minutki, studzę, zamrażam pojedynczo i później przekładam do pojemnika i mam uszka zamrożone. Tak, ja myślę, że już ciasto jest odpowiednio cienko rozwałkowane. Ja zaraz pokażę. Tak mam rozwałkowane ciasto. Skrawki wrzucamy, ponieważ będziemy również tamto ciasto przewałkowywać. I teraz kroimy. Ja sobie zrobię takie trzy paski i będą to takie prostokąty. I łyżeczką nakładamy farsz do środka. Troszeczkę za dużo nałożyłam.
Zlepiamy, składamy na pół, zlepiamy dookoła i składamy na pół. I to mamy takie uszka. Jeszcze raz pokażę. Niewielka ilość farszu do środka, zlepiamy i tutaj formujemy i składamy na pół i mamy takie uszka. Drugi sposób jest inny, bo możemy literatką wykroić kółeczka i później też zlepiamy i składamy na pół. Mi bardziej odpowiada ten sposób, więc moje uszka tak będą wyglądały. I tak zrobię do skończenia składników. Tego dosyć dużo jest, to jest takie dosyć pracochłonne, ale efekt końcowy jest świetny. Uszka gotujemy w osolonej wodzie trzy minuty od zagotowania. Jak wypłyną trzy minuty i uszka wyjmujemy, podajemy z barszczem, z bulionem lub same. Ja tutaj już wodę gotuję i kilka uszek ugotuję. Składamy i uszka mamy gotowe. I tak zrobię do skończenia składników. Kilka uszek już mam zrobione i teraz wrzucam na osoloną wodę i będę gotować trzy minuty po wypłynięciu. Jeżeli chcemy uszka zamrozić, to należy do wody dodać oleju i od zagotowania schartować zimną wodą. Ale ja uszka podam z barszczem, więc gotuję trzy minuty od zagotowania. I tak uszka już mamy ugotowane. Część, a pozostałą część będę robić. I uszka podaję, tak jak już wspominałam, z barszczem czerwonym. Barszcz czerwony, przepis znajduje się na moim kanale. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepismamy kropka p l. Uszka z kapustą i pieczarkami.